Budowa hospicjum stacjonarnego w Tarnowie jest inicjatywą Fundacji Kromka Chleba i Diecezji Tarnowskiej na rzecz pomocy ludziom osamotnionym w walce z bólem i chorobą.
Pojawił się pomysł, że najlepsze miejsce to jest koło szpitala. Ludzie zwykle leczą się, tu przychodzą i potem łatwo będzie im wskazać, że tu jest miejsce, gdzie będą mieli w dalszym ciągu, będą otoczeni opieką, być może wolontariusze, a jak będzie potrzeba, to do szpitala można wrócić, zwrócić się o pomoc.
Hospicjum Via Spei ma być drogą nadziei. Wspólny dom nie tylko przyniesie ulgę w cierpieniu, ale wypełni radością życie wszystkich swoich pacjentów i ich rodzin.
Tarnów jest dużym miastem. W tej chwili jest bardzo dużym ośrodkiem onkologicznym, bo jest drugim po Krakowie ośrodkiem onkologicznym w Małopolsce. Tak, jest ośrodkiem referencyjnym. Także tu bardzo dużo ludzi się leczy i niestety część tych ludzi jest poza możliwościami leczenia onkologicznego. I tym ludziom trzeba zapewnić leczenie paliatywne, leczenie objawowe i godne umieranie.
Hospicjum nie musi kojarzyć się tylko z rozpaczą, smutkiem i śmiercią. Może to być czas wspólnego przebywania, pojednania, spokoju, a wreszcie i radości.
Pieniędzy potrzeba dość dużo, bo z projektu wynika, że potrzeba na samo wykonanie budynku 7 milionów 700 plus urządzenie terenu to w sumie daje 8 800, taką kwotę wstępną kosztorysową. Jeszcze projekt wykonawczy jest niezakończony, więc on tam odpowie może bardziej szczegółowo na to, jaka to kwota.
Hospicjum Via Spei zgodnie z najlepszą wiedzą medyczną będzie świadczyć pomoc w zakresie minimalizowania dolegliwości i objawów choroby.
To jest bardzo ważne miejsce, dlatego że ono wypełnia to miejsce, którego nie potrafi często rodzina zapewnić. Więc myślę, że to przede wszystkim, że ten chory jest podmiotem, on jest traktowany dalej jak człowiek, a nie jak ktoś niewygodny, czasem w rodzinie, czy niekiedy w zakładach służby zdrowia też się tak. No ten człowiek, którego nie możemy wyleczyć, ten człowiek, któremu nie możemy pomóc w sensie medycznym, możemy mu pomóc w sensie psychicznym.
Pacjentami wspólnoty Via Spei będą osoby skierowane do tej formy opieki przez lekarza specjalistę lub lekarza onkologicznego oddziału szpitalnego.
Oprócz leczenia pacjentów chorych w warunkach stacjonarnych, hospicjum również zadaniem hospicjum jest edukacja. I to jest edukacja samych pacjentów, pacjentów, którzy ambulatoryjnie się zgłaszają, bo również tam jest poradnia leczenia bólu, poradnia paliatywna i ich rodzin. I to jest bardzo ważna część leczenia, ponieważ nie wszyscy chorzy muszą znaleźć się w hospicjum. Tam są oczywiście ograniczona ilość miejsc jest. Natomiast wyedukowana rodzina, która jest poinformowana, która dokładnie wie, co robić, może w dużej mierze zapewnić taką pomoc Tym pacjentom chorym, a równocześnie oni są otoczeni miłością rodziny. To jest bardzo ważna rzecz.
Przy budowie hospicjum ważna jest każda złotówka, by owoc tego projektu mógł szybciej pomagać tak wielu już oczekującym ludziom. Fundacja Kromka Chleba wraz z Okręgową Izbą Lekarską i Polskim Stowarzyszeniem Lekarskim w Tarnowie organizują spektakl charytatywny, do udziału w którym zostali zaproszeni artyści kabaretowi Zenon Laskowik i Jacek Federowicz. Koncert odbędzie się 27 listopada o godzinie 17 w Tarnowskim Teatrze imienia Ludwika Solskiego. Sprzedaż cegiełek wejściówek na spektakl możliwy jest w siedzibie Fundacji Kromka Chleba, plac Kazimierza 5, a także w kasie teatru ulica Mickiewicza 4.
Także bardzo serdecznie oczywiście zapraszam Państwa na koncert. Dość dużo biletów już zostało sprzedanych, powiem szczerze. Także z tego się bardzo cieszymy, że jest taki odzew, prawda, że ludzie chcą przyjść i chcą być w tym momencie jako wsparcie dla powstawania tego hospicjum. No, spędzić wspólnie czas, prawda, trochę się też pośmiać, bo póki żyjemy, jesteśmy zdrowi, cieszmy się z życia i bądźmy dla siebie dobrzy i mili.